Siema, z tej strony Wilku. No, dzisiaj jestem na polu, jak widać. No. I sobie pojeżdżę na moim rowerku i poopowiadam wam troszkę o moim życiu. Tak. Niestety, no, kamerka będzie skierowana na ten, no, piszczałkę. To coś. I jest właśnie po deszczu. O. No, nie zauważycie tutaj tego spadających kropli, ale są. No i tak, nie nagrywam kamerką GoPro, bo jej nie mam, a kamerka GoPro jest lepsza. Tak od razu mówię. No ale wiadomo, muszę czymś nagrywać, muszę jakieś mieć hajsy z YouTube'a i tak dalej, więc no. Jadę. No i w ogóle tak. Może opowiem pierwsze o moim rowerze. Kurde, skrzeczy trochę, ale dobra. Opowiem o moim rowerze. On był... To jest mój drugi rower, tak a propos. No. I... Kurde. Zimno trochę. Tak. Miałem kiedyś rower. I zdarzyła mi się taka przykra... Kurde. Dobra. Chwilę, ominę te psy, dobra. Zdarzyła mi się taka przykra historia z moim pierwszym rowerem. Otóż zostałem potrącony, tak jakby, na parkingu. Nie uważałem po prostu. Chciałem skręcić, żebym nie został przejechany, no ale mój rower, wygięła mi się opona w tym rowerze pierwszym. I gościu przejechał mi przez nogę po prostu i na szczęście nie była złamana. Cud po prostu jakiś się stał. No. I kurde, zimno mi. Mogłem się ubrać. No i ten. No, tego rowera nie dało się naprawić, więc tata mi kupił nowy. To jest mój nowy rower, o. Jak widać. No, i sobie nim jeżdżę do dzisiaj. A ta katastrofa mi się zdarzyła jakieś 2 lata, 3 lata temu. No i ten. No i no. Jeszcze mogę opowiedzieć zabawną historię z moją czapką wilka i z nazwą mojego kanału.
Otóż tą czapkę dostałem, jak miałem chyba 4-5 lat gdzieś. Bardzo się przywiązałem do tej czapki. Bardzo się cieszyłem w ogóle, że miałem tą czapkę. I ten. I kurde. I no w ogóle bawiłem się w wilka z tą czapką. I kurde. I ten. No i w ogóle podobała mi się strasznie ta czapka. Robiłem sobie taką jakby jaskinię wilczą. No i no. Zgubiła mi się, nie mogłem znaleźć tej czapki, bo mi się rozgubiła przez 2 lata. Ona siedziała gdzieś w praniu. Nie mogłem jej nigdzie znaleźć. Aż znalazłem ją na moim strychu. No. I tak się ucieszyłem. Miałem wtedy 9 lat, jak ją znalazłem, no czyli trochę upłynęło, więcej niż 2 lata. No ale przechodząc do rzeczy. Bardzo się cieszyłem z tego powrotu i tak pomyślałem, że może założę kanał, właśnie ten, będę wzorował się troszkę na tym, na Łezie, bo taki youtuber Łeza. I to nie jest youtuberka, to jest youtuber. Ten, polecam jego kanał w ogóle. <laughs> Fajne filmiki robi. Fajne let's playe. No, to Łesa ten nagrywa swoją czapką, ma czapkę misia, to no, pomyślę sobie, może ja będę nagrywał z czapką wilka, no bo mi się podoba ta czapka i w ogóle. No i no, zacząłem nagrywać. I no, taka jest historia mojego kanału. Mój kanał nazwałem w ogóle teraz będzie inna historia. Mój pierwszy kanał nazwałem Wilkowy Wilk. Nie, nie Wilkowy Wilk. Wilku. I jeszcze śmieszna historia z tym jest, że wpisałem w Google dla beki, tak po prostu Wilku i pokazała mi się Wikipedia i tam była było tam coś o raperze Wilku i ten. I tak śmiesznie, taki, no, śmiesznie się po prostu złożyło, że jest taki raper. Następny mój kanał, który <laughs> miałem, no niedawno, to był Max Kasztaranda. No po prostu zapomniałem zmienić niku w nim i tyle.
I no, mam tam kilka filmów, kilka filmików jest po prostu takich, mój brat po prostu młodszy je zrobił, bo mój młodszy brat mi kradnie telefon. No i ten. I no. No i no, ja się denerwuję na niego, bo no, każdy by się denerwował w sumie, jakby ktoś mu kradł telefon, logiczne. No. I to są tam filmy takie, no, przypadkowe, o których ja zielonego pojęcia nie miałem. No, później. Znaczy, no w sumie teraz. No, 2 dni temu założyłem kanał. Kurde, znowu te psy. Nie, ten kanał się tak nie nazywa. Wiadomo, Wilkowy Wilk. Chwila, bo tu znowu będą te psy. No. I tego. No i nazwałem ten kanał Wilkowy Wilk. No. Może zmienię znowu nazwę kanału na Wilku. No bo... No. Kurde. No, bo można, mogę. Kto mi zabrania? No. I zmienię sobie w ogóle, nie wiem, do jakiegoś kolegi tam poproszę, jak się zna na grafice czy czymś, lub kolegi mojego starszego brata, bo mam młodszego i starszego brata. To ja, jak się zna na grafice, to ja tam go poproszę, żeby mi zrobił intro i mi zrobił tego logo, znaczy logo, no. Ikonkę mojego kanału, o. O, cześć. Nagrywam. No i co? I no nie wiem. I nie wiem, poproszę o tą ikonkę i będę miał ikonkę, no i brawo ja. I dobra, to jest chyba wszystko, o czym chciałbym powiedzieć. Więc żegnam się z wami i pa. Chwila, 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 chwila. O, teraz się żegnam, pa, pa.